Siemaneczko w osiemnastej części Let's Play Dying Light The Following. Udało się zrobić ostatnią e, miejscówkę, gdzie siedzą te nocne zjeby. Ciekawe, czy w nocy będą się pojawiać. E, jak wyszedłem z tej jaskini, już było po wszystkim, no to jeden się kręcił. Pytanie, czy dało się wytępić ich do zera, czy po prostu będzie ich teraz znikoma ilość, nie? To jest ciekawe. No i co? Zostawiłem nasz karabinek i zostawiłem sobie ten policyjny, tylko że on, on chyba nie strzela serią. Mam takie jakieś dziwne wrażenie. Dobra, ale zaraz się przekonamy. Eee, kurwa, czekajcie. Może ten granat sobie weźmiemy. Eee, niech będzie. Zamiast... Dobra, też może być. Widzicie? Uj! Auć. Ojć! A, ładnie padł, dobra. Cieszy mnie to niezmiernie.
No dobra, tu powinien być jeden z monolitów.
Mhm.
Ale albo się rozleciał, albo coś zepchnęło go do wody.
Tak, albo coś go zepchnęło do wody. Dobra, padnij sobie. Auć. Strasznie wy... Kurwa mać, strasznie wytrzymały skurwiel. Jeszcze mnie zepchnie stąd i ja tu zginę. Czekajcie. Zajmijmy się tymi panami. Oni są zwykle bardzo niemili. Tam jest następny. Pięknie. Dobra, dobranoc. Może to wybuchnąć łaskawie? Fajnie by było. Dziękuję. Dobra, to już się skupmy na tym. Jezu, jak oni wtedy mnie obtoczyli, kurde, jak kotleta w panierce i upiekli. Naprawmy sobie tą kosę. Niepotrzebnie. Eee, się wkur... Znaczy, potrzebnie, niepotrzebnie. No, zaskoczyli mnie, mędy. Jakaś siekiera. Do... Gdzie to do wody mogło spaść? A, tu. Dobra, wypad. Mm, ja bym nie chciał zginąć, spadając tam. O, a to nie wygląda na miejsce.
Dobra. Na które można skoczyć na główkę. <laughs> Raczej niekoniecznie. Okej, co my tutaj mamy? Czy to jest jakoś pod wodą, czy... No, coś tutaj jest, patrzcie. Okej, tyle wystarczyło? Hmm. Najwidoczniej, no. Dobra, wynurzmy się i teraz tak, wypadałoby jakoś dostać się na górę, co zapewne nie będzie zbyt... Ee, zbyt proste i dostać się oczywiście do samochodu. Nie, poczekaj.
Panie Attylo, następny monolit.
I?
Jest pod wodą, ale dostrzegam resztki malowidła.
Mhm.
Chyba przedstawiało coś jak głowę?
Czy to mogła być maska?
Tak, możliwe.
Dobra robota, panie Crane.
Mogła być. To mogła być maska, to zdecyd... Kurwa. Dobra, zdecydowanie była maska. Ehm, dobra. <clears throat> A po co mam oczyścić ten obszar? Cholera wie. E, dobra, autko i kierunek tutaj. No w zasadzie tak, tutaj ten kierunek, no. Tu będzie chyba stąd najbliżej, bo stąd to będzie daleko do płynięcia, tutaj stąd. Eee, a coś na tym ołtarzu jeszcze możemy tutaj zrobić? O, przepraszam, a nie, to są te. Uciszmy. To za bardzo hałasuje jak na ołtarzu. Eee, no po prostu jest ołtarzyk i tyle. Mogę sobie wejść na piedestał. Dobra, nic tu więcej nie zrobimy. Także ja spadam do auta. Eee, I widzimy się gdzieś w okolicy tego drugiego mm, miejsca kultu tak naprawdę. No, okej, tak to wygląda. Dobra. Spróbujmy się tam dostać, chociaż hmm, tam widzę jakąś dróżkę. Hmm, tamtędy byłoby lepiej. Niekoniecznie, już jesteśmy tutaj, dobra. Kurwa. <laughs> Dobra, mój błąd, nie, nie, nie naduszałem odpowiedniego przycisku. Okej. Okay. O Jezu, jakbym teraz zginął przez taką głupotę, to bym się naprawdę e, wkurzył. Tak ładnie tutaj doskoczymy. Tu chyba żadnych większych problemów nie powinno być. No oprócz... Zauważyłem, że dużo przy takich, na takich plażach jest tych plujków. Dość irytujące maszkary. Eee, nie możemy doskoczyć na górę?
Możemy, oczywiście. Nawet nie próbujcie. Nawet nie próbujcie tutaj. Przyjemniaczki cholerne. Dobra. Spróbujmy to ogarnąć.
Widzę monolit, panie Attylo.
Mhm.
Proszę go opisać.
Jest tu malowidło, wygląda na stare. Przedstawia mrówki zmierzające do kręgu, ta wewnątrz kręgu ma czerwoną głowę.
Bardzo stare.
Nie, nie, panie Crane, to nie mrówki. To malowidło przedstawiające wiernych modlących się do słońca.
No cóż, skoro tak pan twierdzi.
No.
Ta w środku ma na głowie specjalną rytualną maskę, jeśli dobrze zgaduję. W porządku, to już coś.
Okej.
Proszę iść dalej.
Dobra, została nam ostatnia miejscówka do sprawdzenia. No musimy wrócić do autka i potem pociśniemy prosto tak naprawdę. I niedaleko jest też ten samolocik, także spoczko. Oj, czekajcie. Auć. A jeszcze tylko skok do wody zrobimy. Chociaż kurwa, ja się boję, że tu mogę zginąć. Chociaż nie, tutaj to nie zginę. To jest dość głęboko, dobra. No, także tak jak mówiłem, zobaczymy się gdzieś tam w okolicy. Ej, dobra, dojeżdżamy. Dojeżdżamy. Troszkę mi autko nawala. Będziemy musieli zaraz je troszkę podklepać. O, to jest niedaleko, okej. O, dobra. Już mi się zaraz tam gdzieś w wodę nie wpieprzyli. Eee, O, shit. A mogę ją zastąpić? A, no to zajebiście. Tak jest, pewnie, że chcę wytworzyć. Dobra, zajebiście. A przy okazji inne jak tam wyglądają? To chyba wygląda najsłabiej. No, możemy to naprawić pewnie. Dobra, ta miejscóweczka następna jest tutaj. Nawet w miarę szybko tutaj się dostaliśmy. Będą tu na mnie pluć, czy nie sięgną do nas? Dobra. O kurwa, oczywiście, że sięgną. Dobra. Musimy się też tamtym zająć. Pięknie. Czekamy na komitet. Powi- powitalny? Nie, to ja ich przywitam. Piękne przywitanie za trzy punkty. Nawet wyjdę naprzeciw gościom. Zapraszam. Dobra. I to by chyba było na tyle. Co my tu mamy?
Panie Attylo, znalazłem jeden z tych monolitów.
Jak wygląda?
Mhm.
Zajebiście wielki kamień i jakieś stare malowidło. Słońce nad szczytem góry, którą przekreślono zygzakiem.
Coś jeszcze?
Tak, ktoś dopisał z boku Amir kocha Jasminę. To pomocne?
Dobrze, panie Crane, idźmy dalej.
Ale mam wszystkie chyba, nie?
Panie Attylo, to już wszystkie. Co teraz?
No.
Obawiam się, że czas na wspinaczkę. Proszę się kierować w stronę najwyższego szczytu. Znajdzie pan tam miejsce zwane Świątynią Słońca.
Eee, czy to jest miejsce, gdzie... A, to tutaj. Okej. A co z tym samolotem? Ten samolot jest w sumie niedaleko. Ja bym podskoczył pod ten samolocik, no. Boję się, że później... E, później nie będę miał e, czasu. Tak sobie szybko to machniemy, nie? No tam nie będzie problemu z tym przewodem paliwowym, żeby to... Kurwa. Dobra, może być problem. Uj. Spora chmara. No nie, jak chmarą napadają, no to jest problem, faktycznie. Dobrze, że się nie musimy staminą przejmować. Dobra.
Ratunku! Nadchodzą! Świetne miejsce w
To to już mnie mało obchodzi. Eee, dobra, to pogadamy z braćmi później. Żebym drugi raz tu nie musiał przyłazić. Eee, daj mi to. Eee, czeka nas wspinaczka, tak?
Panie Attylo, jestem przy tej górze.
No.
Co pan widzi?
Tylko całkiem spory stok.
Mówiłem.
Okej, dobrze, że mamy kotwiczkę. To nam zajebiście ułatwi temacik. No na pewno autem byśmy tu nie dotarli. Także nie, nie, nie musimy się nim przejmować. Co tu jest? O. Okej. Dobra. A czy... Kur... Ja jest... O Jezus! Uwielbiam to po prostu, naszą kotwiczkę. Dobra, chodź tutaj. Ale co nam... I co nam to dało niby? W sensie... A, tam na górze coś może być? Nie, to są chyba tylko krzaki. Tu chyba nie mieliśmy wchodzić. Krzaki, cholerne krzaki. Tu mamy jakieś malowidło. Dobra, dobra, nie rób tyle, tylu przewrotów, bo zginiemy tu. Hmm.
Czy to jest tędy? Poczekajcie, może to będzie ta droga, nie?
Jak idzie wspinaczka, panie Crane?
Nie teraz, proszę, jeden błąd, jestem trupem.
Ale widzi pan coś.
Później, poważnie.
Nie denerwuj mnie, gościu. I pewnie to wymontuję, ale nawet nie wiecie, ile czasu błądziłem tam po krzakach tam na początku, jak weszliśmy na, na tą pierwszą skałę. Masakra. Teraz udało się coś odnaleźć. Dobra. Mamy oczywiście malowidła i te sprawy. Nie, nie, raczej tutaj tędy. Dobrze. Eee, Okej, chyba... Nope. To co to za miejscówka? A, okej. Okay. No powiem wam, że nie jest kurwa łatwo podróżować tutaj. Zdecydowanie nie. No tak jak powiedział Crane, jeden błąd jest kurwa po nas. Dosłownie. Zaraz będzie południe, okej. To przynajmniej mamy jeszcze dużo czasu. To jest gdzieś w tamtym rejonie, oczywiście. O Jezus, łap się tego, stary. Na zawał padnę. I chyba będziemy na upragnionym szczycie, prawda? Dobra.
No dobra, jestem na szczycie. Wspaniały widok.
No to bierzmy się do pracy, panie Crane.
Mamy zbadać świątynię, okej. Okay. Tutaj jest coś ciekawego chyba, nie? Czy tylko mi się... Czy to <laughs> jakiś śmietnik? Kurwa, nic tutaj nie ma ciekawego? Moment, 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 na spokojnie. Na pewno to go będzie interesowało.
Na jednym z monolitów namalowano zakrwawione ostrze.
Mhm.
Coś jeszcze? Może maska?
Nie, a mam szukać maski?
Z wytężoną uwagą, panie Crane. To bardzo ważne.
Z wytężoną uwagą, panie Crane. To bardzo ważne. O, ziółka. Chętnie.
Tam nie chcemy spaść, oczywiście, że nie. Um, nie, tutaj to już nie, nie, wychodzę poza obszar. Chyba że, poczekajcie, a tutaj na górze? No to też zdecydowanie. Dobra. Yy, przesadziłem troszkę. Yy, o, tu... Zioła. Znaczy w sumie spoko. Mamy jakąś... Tak, mamy maskę.
Panie Attilo, znalazłem otwór z... nie wiem, chyba ofiarami. W środku jest też maska.
Czy jest czerwona?
Mhm.
Jeśli tak, proszę ją ze sobą zabrać. Tylko ostrożnie.
Tak, czerwona. Mam wziąć coś jeszcze? Jest tu bardzo dużo rzeczy.
Nie, nie, to powinno wystarczyć. Sądzę, że może już pan wracać, panie Crane.
Dobra, czyli teraz muszę wrócić do ciebie, gościu. Ej, to jest kawałek drogi stąd. No fajnie byłoby to w tym odcinku mu zanieść, oczywiście, że tak. Tylko że to nie będzie kurde proste. Chociaż czekajcie, a co tam jest na dole? Skały, przez chwilę myślałem, nie wiem, wydawało mi się przez chwilę, że tam może być woda. Hmm. Mam dziwne przeczucie, że upadek z tej wysokości zakończy się moją rychłą śmiercią. Ale jak się przyciągniemy, to już niekoniecznie, nie? Patrzcie, już... Auć. Oj, to, to było akurat niebezpieczne. Na szczęście mam dużo apteczek. Okej. Dobra, nawet się udało. Hmm, czekajcie. Samochodzik. Tak. Dobra, to zobaczymy się tam w okolicy tego gościa. No i tyle. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Mam nadzieję, że nagroda będzie dość spora. O, widzę, że kadzidełka rozpalił. No, bo troszeczkę było tego biegania, nie? Troszeczkę się nałaziliśmy, zwłaszcza wędrówki po skałach.
Oto pańska maska. Nie wiem, czy w czymkolwiek panu pomoże.
Mhm.
Matka ma obsesję na punkcie tej przepowiedni, kiedy świat szarpany będzie plagą, kiedy ciemność okryje ziemię, kiedy człowiek będzie człowiekowi bestią, kiedy ludzkość pogrąży się w rozkładzie ciała i ducha. Wtedy objawi się człowiek, który przez akt ostatecznej ofiary przyjmie łaskę światła. I Bóg Słońca objawi się przez niego i przez niego przemówi, a jego głos będzie światłem i uzdrowieniem. I przekroczy on wrota śmierci, by móc przynieść nowe życie.
Na każdym z ocalałych malowideł Bóg Słońca lub przyzywający go kapłan nosi maskę taką jak ta. Więc tak, panie Crane, sądzę, że bardzo mi pan pomógł.
Mhm.
Potrzeba czegoś jeszcze?
Tylko czasu i spokoju. Muszę wszystko spisać.
Okej.
Dam znać akolitom, że mi pan pomógł. Dziękuję, panie Crane. Powiadomię pana, jak tylko skończę.
Dobrze.
Ech, to do jutra zatem.
Obiecuje pan? Dobrze więc. Będę na pana czekał.
Okej. Dobra. Tak, yy, niecodzienna rakieta z braćmi. Yy, ale on tutaj do jutra coś mówił. Mhm, czy możliwe, że to się zaktualizuje, jak wyjdę i odczekam jakiś czas. Kurde, ciemno tu jak... Chyba że bym zrobił taki myk. Chociaż... Jakbyśmy przespali się na przykład. Chociaż nie, zakończymy sobie tu odcinek, no. Albo do rana oczywiście poprosimy, tak, tak. Oczywista oczywistość. Chociaż teoretycznie nocki powinny być już dużo bezpieczniejsze, bo nieźle oczyściliśmy tereny. Mm, ale zastanawiam się, czy coś jeszcze się z nami skontaktuje, bo w sumie mamy następny dzień. Chyba że trzeba byłoby do niego pójść. Kurwa, tak nie, nie, nie pomyślałem. No wiem, szkoda, że w bezpiecznej strefie nie można używać tej e, kotwiczki. Teraz by się zajebiście przydała. Ale nie, myślę, że to tak nie zadziała, że teraz do niego wbiegniemy i, i, i... No nie, nie. On tu cały czas jest na etapie, że się z nami pożegnał. E, sayonara, radź sobie sam, e, skontaktujemy się później. Do widzenia. Na tym etapie. No dobra, myślę, że to w tym odcinku to będzie na tyle. No ewidentnie chyba się zbliżamy do końca, mam takie wrażenie. E, zwłaszcza, że...
Utknąłem na ambonie! Wokół jest pełno zarażonych, potrzebuję pomocy!
Zwłaszcza, że... E, to jest nasz ostatni quest. Znaczy ostatni, nie ma więcej jak na razie questów pobocznych, tylko ciągle tych braci wałkujemy, nie? Ale nic, dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Także wpadajcie do opisu, e, trzymajcie się i na razie.